Pewnego dnia podczas podróży po Peru stanęłam u stóp góry <laughs> i zaczęłam na tę górę wchodzić wąską ścieżką. Nie pamiętam dokładnie, jak długo szłam. Pamiętam tylko, że góra była bardzo wysoka. Droga była bardzo długa i kiedy dotarłam na szczyt, byłam naprawdę bardzo zmęczona. Na samym szczycie tej góry stało drzewo, a na tym drzewie wisiało coś, co zwykle na drzewach nie rośnie, dlatego że na tym drzewie wisiały różne wstążki, karteczki i inne rzeczy zawieszone tam przez ludzi, a dookoła tego drzewa tańczyli Indianie i jedli makaron ze szpinakiem. <laughs> I kiedy spojrzeliśmy na siebie, równie zaskoczeni, bo ja nie spodziewałam się zobaczyć Indian tańczących, kobiety w takich bufiastych spódnicach i mężczyźni w kamizelkach i w kapeluszach. Była muzyka oczywiście i oni tańczyli razem ze sobą, kobiety z takimi długimi warkoczami. Ani też, że będą mieli tam takie wielkie garnki z jedzeniem. I oni też byli zaskoczeni, że ja zjawiłam się tam niespodziewanie, ale zaprosili mnie do tańca i zaprosili mnie na poczęstunek. I powiem Wam, że to był najlepszy makaron ze szpinakiem, jaki jadłam kiedykolwiek. Może też dlatego, że byłam wtedy bardzo głodna, ale myślę, że to w ogóle było najlepsze danie z makaronu, <laughs> jakie jadłam kiedykolwiek. Chociaż próbowałam makaronu w różnych częściach świata. Jadłam i słynny makaron w soba, i ramen w Japonii, i jadłam różne rodzaje makaronów w Chinach, i w Tajlandii, i w Wietnamie, w Kambodży. Jadłam nawet dość okropne dania z makaronu w Stanach Zjednoczonych. W każdym razie, kiedy postanowiłam napisać książkę o makaronach, to oczywiście są w tej książce opowieści ze świata o różnych makaronach światowych, <laughs> różnych odmianach makaronu i różnych czasem nietypowych sposobach jedzenia makaronu, ale też odkryłam, że istnieje cała rodzina zdrowych makaronów, robionych z pełnoziarnistej mąki, ale robionych też z nietypowych rzeczy. Na przykład jest makaron z kaszy quinoa, albo jest makaron z soczewicy, jest makaron z ciecierzycy, jest makaron z pszenicy, która nazywa się kamut i którą jadali starożytni Egipcjanie. Jest makaron z kaszy gryczanej, jest makaron żytni, jest makaron ze szpinakiem, jest makaron ryżowy, jest makaron sojowy, który tak naprawdę nie ma nic wspólnego z soją. W każdym razie jest mnóstwo bardzo zdrowych makaronów.
I z tych bardzo zdrowych makaronów przygotowałam ponad 70 przepisów. I opowieści makaronowe ze świata oraz autorskie moje przepisy z mojej kuchni z makaronem w roli głównej są właśnie w tej książce. Nie mogę Wam jeszcze tej książki pokazać, bo jeszcze jej fizycznie nie ma. Dopiero jest w drukarni. Mogę Wam pokazać tylko kilka dań, przepisy, na które znajdują się w tej książce. I mogę Wam pokazać okładkę i mogę dodać, że książka już teraz jest w przedsprzedaży w Empiku. I mam nadzieję, że spotkamy się podczas premiery tej książki na targach książki w Krakowie i później 30 listopada będę tuż po powrocie z dżungli, ale mam nadzieję, że spotkamy się w Empiku w Arkadii w Warszawie o godzinie 15. Do zobaczenia i smacznego.